Siemanko, witam ponownie na moim kanale. Dzisiaj kolejny dzień wykopków. No i co? Zrobiłem sobie rundkę po okolicy. Generalnie wszystko dalej było zasiane, ale wjechałem w taką ślepą uliczkę. Mówię, a zobaczę, co tutaj. Tu było tylko jedno pole z ziemniakami, tak to wszystkie z kukurydzą, także na kukurydzę jeszcze nie pora. No ale wyjeżdżam zza kukurydzy, patrzę, a tu taka sytuacja. Także na to pole na razie póki co nie mam jeszcze pozwolenia. Poczekam, aż rolnik tutaj podjedzie i zapytam. Także trzymajcie kciuki, oby się udało, bo byłoby naprawdę fajne pole na dzisiaj. No i udało się. Co prawda tutaj ci ludzie, którzy pracują na polu, to nie są właścicielami terenu, ale dostałem numer telefonu do właściciela. Zadzwoniłem, zgodził się bez problemu. Powiedział tylko, że jak znajdę dużo złota, to mam się z nim podzielić, także <laughs> i życzył mi powodzenia, także <laughs> życzcie też powodzenia na to złoto. I co? Ja już jestem zebrany, sprzęt na sobie, przy sobie i ruszam w teren, nie będę przedłużał, także widzimy się przy pierwszym dołku. Dobra, mamy pierwszy sygnał. Wykopiemy sobie go razem. Także zobaczymy, co tu będzie. Sygnał jakiś nie należy do takich idealnych, ale po wykopaniu bardzo się polepszył. Nie wiem, czy to jest to. Nie, to był pędzik. Jest tu w tej grudce. No. Jest, już to mam. I wygląda to na ogryzek wycierucha. Tak. To kiedyś było monetką. No a teraz stan tragedia. Nie dość, że nic nie widać, to jeszcze niewiele z tego zostało, także no nic. Nie ma co tu dużo opowiadać. Kawałek monetki. Zapowiada się ciekawie. Zobaczymy, jak będzie dalej. Do następnego. No i mamy pierwszą krągłość. Jeszcze nie wiem, co to jest. Dość spore. Wygląda mi to na Napoleona.
Tak, to będzie Napoleon. Napoleon III. Dobra, przemyję i się włączę. No i jest Napoleon. Trochę włosy mu przeżarło. Moneta z 1856 roku, Napoleon III. Z tyłu ładnie widoczny orzeł. Cink, cink centimes, czyli 5 centymów. No, kawał fajnej monetki z brązu, tylko aby stan był troszkę lepszy. No ale super, zapowiada się całkiem ciekawie. O kurczę, pas mi się odpiął. Generalnie tutaj, gdzie ta kukurydza jest, to wychodziło w zeszłym roku dużo srebra, dużo średniowiecza. Późniejsze monety też wychodziły, ale generalnie bardzo fajne pole było. Także czekamy na nie, aż się zwolni. A w międzyczasie ryjemy to. Także tuż obok zapowiada się ciekawie. Zobaczymy, co wyjdzie dalej. Jest pierwsza monetka, także jest super. No i teraz z takiego oto dołka wychodzi klocuszek Bikel. No, nic jakiegoś rzadkiego, takie klocki wychodzą, ale ten jest nietypowy, bo jest zrobiony z ołowiu. Zazwyczaj wychodzą mi jakieś miedziane, mosiężne, cynkowe, a ten jest ołowiany. Na czym ta gra polega? Teraz mocny sygnał, dawno już takiego nie było. Także kopniemy sobie na żywo, może akurat coś fajnego wyskoczy. Dobra, jest kopnięte. I co mamy? Chyba kawałek łuski. Albo i nie. Albo i nie. Nie, to nie jest kawałek łuski, ale co to jest, to też nie wiem. No taka półokrągła blaszka zagięta. Nie jest to łuska, bo tutaj w środku widać takie zgrubienia.
Nie wiem, co to jest. No nic, lecę dalej. O, tutaj koło tej kukurydzy znalazłem miejsce, gdzie wychodzi trochę więcej sygnałów, bo tam przeszedłem to wszystko, co tutaj jest za mną. Bardzo, bardzo cicho. Czyste pole. No a tutaj miałem przed chwilą tego klocuszka, tą blaszkę, no i kolejny sygnał. No i jak widzicie, jest tam w dołku krągłość. Dość duża. Ale coś to lekkie, to chyba jest jakaś monetka cynkowa. Tak mi się zdaje, tak, to jest z dziurką cynkówka. To będzie straszny zajazd, bo to kurczę rzadko kiedy wychodzi w dobrym stanie. To zresztą tutaj rzadko która moneta wychodzi w dobrym stanie, ale ta to już w szczególności. Zaraz ją przeczyszczę. No i jak będzie coś widać, to się włączę. No i coś tam widać. 25 centymów. Widać, lekko widać trzy tarcze. Druga strona kompletnie nieczytelna. Tu nic nie widać na niej. No jest monetka. Tyle. Tam wpadła ta monetka ostatnia z dziurką, kawałek dalej kuleczka. No i tutaj stąd wychodzi taki kawałek klamerki. Nic starego, jakieś XVIII, XIX wiek, podejrzewam. Raczej chyba XIX. No ale jest, jest fancik. Także lecimy dalej. Słuchajcie, teraz taka sytuacja. Idę, idę od tej klamerki, już przeszedłem z 30 metrów. No i cisza totalna. Mówię, co jest grane, kurde. Tak to zawsze coś tam gdzieś pierdnęło, jakieś żelazo, a tu teraz cisza kompletna. Mówię, sprawdzę sobie o szpadel, czy ten wykrywacz w ogóle działa. No i kurwa cisza. Okazuje się, że cewka mi się rozładowała. Na szczęście mam jeszcze drugą, tą mniejszą, bodajże dziewiątkę.
No i idę do auta, zamienię cewki. No i będę dalej łaził z tą mniejszą. Po zmianie tej cewki, no lipa straszna, nic ciekawego nie kopnąłem. Parę sygnałów. Generalnie to chyba się przebranżowiłem na zbieranie ziemniaków, bo chyba to się dzisiaj bardziej opłaci. Torba już pełna, idę do auta zrobić zrzut. No ale co teraz? Ja wiem, za 30 metrów od samochodu sygnał. No i coś wyskoczyło, jakaś zielonka widać. Dość spora, nie wiem, co to jeszcze jest. Zaraz się przełączę, zobaczymy razem. No i siedzi tutaj w tej bryłce. Nie wiem, czy to będzie monetka. Coś to za duże. I chyba dziurka na środku ma. Czy mi się zdaje? No jest. Duże, dziurawe. Czyżby jakaś monetka przebita? Dajcie mi chwilę. Wyczyszczę to i się włączę. Kurde, zgubiłem gdzieś psikacza. Nie wiem, gdzie go posiałem. Czy mi gdzieś wypadł, jak zbierałem te ziemniaki. Idę się przejdę tutaj dookoła, którędy szedłem. Może gdzieś leży. Nie wiem. Jeszcze może po drodze ziemniaków nazbieram. Kurde, to chyba będzie po tym, po psikaczu. Teraz to nie wiem, czy ja go znajdę. Dobra, nie znalazłem tego psikacza, ale wytarłem trochę o tą gąbkę w moneciarce. No i tak to się prezentuje. Nic nie widać. Wycieruch kompletny. Wydaje mi się, że to była kiedyś monetka. Nie wiem, czemu ją przedziurawili. No i tyle. No i teraz mamy drugi sygnał po przerwie taktycznej. Jest to taki pieniążek, monetka z dziurką po wielkości. Strzelam, że to było 10 centymów, ale to tylko jest strzał, czy strzał, no najprawdopodobniej, bo to taka wielkość na 25 jest za małe, na piątkę za duże. No ale nic na tym nie widać, nie? Także to jest tylko strzał. A pierwszy sygnał to był czubek od naboju, także nawet tego nie nagrywałem, bo po co. Dobra, lecę dalej. Zobaczymy, co jeszcze wyjdzie. Trzymajcie kciuki. Tym razem wpada taka piąteczka z dziurką. 5 centymów. Widać nawet rocznik. 1917 rok.
No, stan taki nie najlepszy, bo to kurczę, taka cieniuteńka się zrobiła, ona to normalnie trochę grubsze są. Także już jej trochę ubyło przez te lata w ziemi. No ale przynajmniej coś widać. Pogoda fajna. Pole piękne. Równiuteńkie. Idealnie się chodzi. Tylko co z tego, jak fantów nie ma. Łażę, łażę, łażę. Praktycznie rzadko cokolwiek kopię. Jak już coś kopnę, to albo jakiś kawałeczek ołowiu, to jakaś spłonka. Uff, po wykopkach rozładowałem chyba wszystko, co mogłem rozładować. Cewka jedna, słuchawki, druga cewka, no i został jeszcze panel plus drugie słuchawki, no ale bez cewki to choćbym chciał, to nic nie zrobię. W sumie od ostatniego tego fanta nic więcej nie wyszło ciekawego, same śmieci. Śmieci albo kuleczki. No i tyle. Zaraz zobaczycie podsumowanie, co tam wyszło z całego wypadu. No i co? Przy okazji nazbierałem sobie trochę ziemniaków. Przyjemne z pożytecznym. No i mamy podsumowanie. Kuleczki 8 sztuk, jedna taka większa się trafiła. Pocisk od naboju. Ten klocek, bikel ołowiany, fajny. Fajny, bo jeszcze ołowianego nie trafiłem. Jakaś plomba, ale wycieruch totalny, tu nic na niej nie ma. Do tego klamerka, dwa kawałki klamerek. Tu wyszedł taki guziczek ołowiany, łóżko urwane, czy cynowy może? Mniejsza z tym. Właśnie dziwne, że tu guzików żadnych nie było. Oprócz tego jednego żadnego guzika nie trafiłem. No i 4, 5, 5 monetek. Z tym, że to jest zupełny wycieruch. Nawet no stawiam, że to była kiedyś monetka, ale nie można tego potwierdzić, bo tu nic na niej nie widać. Do tego 3 monetki z dziurką. To będzie 25 centymów. Takie z trzema herbami. Tu jest 10 centymów. No i piąteczka. No i fantem wypadu. W sumie pierwszym takim lepszym fantem był ten Napoleon. 5 centymów.
No, stan pozostawia wiele do życzenia, ale można powiedzieć, że... Gdzie ona spadła? A tutaj jest, ok. Ale można powiedzieć, że to jest najlepszy fant tego wypadu. No to tyle. No i żegnam się z Wami. Zapraszam do subskrypcji, lajkowania, komentowania. No i wszystkich tych pierdół. Widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia. Pa!